Witam. A teraz przedstawię wam mój czołg za kampanię. Dosłownie, dokładnie. To jest ten czołg za pierwszą kampanię. Ten stug. Wykonałem wszystkie misje. Dosłownie każdą. Nawet na artylerię. A teraz wam trochę podpowiem, czym robiłem te misje. Żebyście wiedzieli. To ja robiłem na średnie pojazdy Włochem. W moim przypadku to tak było. Niszczycielem to tym, to STLV lub Godzillą. Lekkie pojazdy to kołowcem. A i artyleria to... No właśnie. Tym. Najlepszą <laughs> artylerią ever. No a ciężkie to Premium. Gdzie się spodział Polski? O! I Ruskini. Ciężkie to akurat robiłem Ruskini i Polakani. Teraz przechodzimy do bitwy. Ale jeszcze omówimy parametry. Działo. A dobre. Ładuję 3,5 sekundy. A teraz nie ma co gadać i idziemy do bitwy. Jeszcze przypomniałem sobie, że zapomniałem rzucić jeden odcinek z Isaaca. No cóż, no to potem rzucę. I teraz robię drugi etap kampanii, no. I tego co wiem, to pancerza nie ma. A przynajmniej dla nich to nie ma. Więc będę stał z tyłu. Chyba że o czymś nie wiem. To wtedy będzie się mogli nie potrafić. 3, 2, 1, go! I w miarę dobrze się rozpędza. W miarę. Kilka bitew w nim zagrałem i nawet dobry, dobry pojazd. Jak za kampanię.
O, udało się.
To musiał poczuć.
O ty gnoju. Używam mojej mocy cofania. W ogóle cofanie to jakiś żart. Tylko 10 koni do tyłu. Najgorzej. Kiedy jesteś takim małym. Oj. O, nie patrzy teraz. Ale tam, co ja będę tutaj czekał? Nie spodziewałem się tego.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
No.
Oberwaliśmy z wozu!
No to fajnie, fajnie. Jeszcze chyba pojedziemy drugą bitwę. Bo ta trochę się nie udała. Więc zobaczymy się za chwilę. No. No to tyle zarobiłem. <laughs> Okej. Żenada. Beznadziejnie poszło. Druga bitwa. I musi być lepiej. Zobaczymy się, jak zacznie się bitwa. No, już się zaczęła bitwa. A już typ do mnie nawala. Idealnie. A gdzie tutaj pojechać? Skoro jestem niszczycielem. Pojedę tam najbardziej typową niszczówką. Drugie mam dla was pytanie. A w sumie... Nie. Nie mam dla was pytania. <laughs> Mam dla was pytanie? A, nie, jednak nie. Pod górkę to dość wolno jedzie. Ale wybaczam mu.
Aj. Teraz pogadamy o Tank Me World. Bo odliczyłem, że jeśli robię co najmniej każdą bitwę codziennie po te 100 punktów, czyli zagrałeś tą jedną bitwę, to i tak nie zdobędziesz tej głównej nagrody w postaci szóstego poziomu czołgu T3485M lub tego Szweda lub japoński tygrys szóstego poziomu tleniu. Bo zabraknie ci około 450 punktów. Nie, 350, bo ja ominąłem jeden dzień przypadkowo. Ale nie wiem, czy 350? No. Albo jeszcze to, że ominąłem ten na Dzień Kobiet. Misja na 200 punktów, no to wtedy zabraknie wam jedynie 150 punktów. Jakby co, to szybko się zdobywa te punkty na drugich poziomach, na tych niskich. Taka porada. Kiedy nic się akurat nie dzieje. No. A, jeszcze skoro jest koronawirus i musicie siedzieć w domach, nie możecie wyjść na dwór, bo jeszcze ta choroba przyjdzie, to ja postaram się wrzucać odcinki w miarę często, w miarę. Jak mi się uda, to będę. I że planuję coś, ale tego akurat nie mogę powiedzieć, bo w ogóle nie wiem, czy to nie wyjdzie. Więc... Aha. Nie no, fajnie. O, tutaj się udało.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiało boleć.
No, 200 obrażeń się zrobiło.
Dorwaliśmy go.
<laughs> Chyba taką penetrację i pociski widziałem na czwartych poziomach. U Amerykanów.
Nie. Skoro nic się nie dzieje tu, to jadę. No ogóle chciałem wam wrzucić bitwę, gdzie antylerią robię ostatnią misję. Ale nie wiem, gdzie to akurat mam. Więc dlatego nie rzuciłem. I ciekawe, czy 2 tygodnie się uda zrobić kampanię. Tą drugi etap kampanii.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ratuję ci dupę, przyjacielu. Tym razem ci nie dupy nie uratuję. Zbyt wolne pociski. Nie, za mało nas jest.
Ładowniczy dostał.
Za mało, ucieka <laughs> odlód. Bo teraz zobaczyłem, ile nas jest.
Czołg zniszczony.
Nie. A no tak. Bo tutaj zajęli. Tego akurat nic nie widziałem. <sighs> No, jak widzicie. O. Może się uda.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Mechanizm obrotu wieży uszkodzony.
Co nie wątpię, że im się uda skapować to. Ale powracamy do pojazdu. Jak widzicie, taka zabaweczka. Nie wiem, po prostu dla zabawy. I darmowy czołg. Może dopiero ten następny pojazd będzie coś lepszego. A do tego czasu to mówię
Gąsienica zerwana, stoimy! Radiograf trafiony.
elo i zobaczymy się chyba na Izaku. No to elo.